Posłużyłem się w tym celu mechanizmem zawartym w ordynacji francuskiej, która jest oparta na jednomandatowych okręgach wyborczych, według zasady większościowej. Polega na tym, że i ordynacja francuska, nigdzie to nie jest tam zapisane, ale ona w tym celu została tak skonstruowana, żeby blokować dostęp do parlamentu tamtejszemu Frontowi Narodowemu. I przez całe dziesięciolecia się to udawało. Przez całe dziesięciolecia się to udawało. Nawet przy użyciu innych środków jeszcze się to udawało, bo raz się zdarzyło w 1997 roku, że jeden kandydat Frontu Narodowego, znałem go przypadkowo, bo on się nazywał Jan Maria Le Chevalier z departamentu Var w Prowansji, przedarł się przez te wszystkie zapory i wygrał w swoim okręgu wybory. To wiecie Państwo, co się stało? Sąd Najwyższy unieważnił wybory w tym okręgu. Z demokracją nie ma żartów. Jak ma nie wygrać, to nie wygra, żeby tam nie wiem co. Więc tu <laughs> musimy to. Więc posłużyłem się tym mechanizmem w nadziei, że skoro tam to działa i blokuje skutecznie Front Narodowy, to u nas może to działać i blokować Sojusz Lewicy Demokratycznej, a więc będzie dekomunizacja do życia tego słowa. Na czym polega ten mechanizm w ordynacji francuskiej? Okręgi są jednomandatowe, ale żeby z marszu zdobyć mandat, to trzeba uzyskać bezwzględną większość głosów w okręgu, czyli 50% plus 1. Jeśli jest wielu kandydatów, a zawsze jest wielu ambicjonerów, no to się prawie nigdy nie zdarza. W związku z tym następuje druga tura wyborów. I w okresie między pierwszą turą a drugą turą ci kandydaci, którzy uzyskali gorsze wyniki, wzywają swoich zwolenników do poparcia któregoś z kandydatów silniejszych. Z punktu widzenia wyborców to jest nawet korzystne, dlatego że zanim jeszcze nastąpi ostateczne głosowanie, na oczach wyborców tworzą się przyszłe koalicje parlamentarne, więc oni trochę lepiej wiedzą, co właściwie popierają, za czym głosują. U nas to nie wiedzą. U nas to nie wiemy, bo u nas na czym kampania wyborcza przecież polega na tym, że to nie tylko u nas, ale wszędzie, że każda partia mówi tak, my jesteśmy mądrzy, uczciwi, szlachetni, patrioci i tak dalej, a ci to są złodzieje, durnie, łajdacy, szubrawcy, zdrajcy. No i kiedy już nas przekonają, że tak jest, to się odbywa głosowanie. A potem co się dzieje? A potem się tworzą koalicje. Uczciwi, mądrzy, szlachetni patrioci wchodzą w porozumienia ze zdrajcami, durniami, złodziejami i tak dalej. Realizowany jest program, o którym wcześniej nikt w ogóle nie słyszał. Więc nic dziwnego, że Bardzo wielu ludzi ma poczucie, że ktoś ich wykiwał. No co to w ogóle ma znaczyć? To jest też kolejna przyczyna tej absencji wyborczej. Proszę Państwa, więc mówię, z punktu widzenia wyborcy ten system francuski jest trochę korzystniejszy, ale we Francji zawsze w okresie między pierwszą a drugą turą pojawiała się koalicja Wszyscy przeciwko frontowi narodowemu. I Front Narodowy, uzyskując nawet kilkanaście procent głosów, nie w sondażach, w wyborach, nie wprowadzał ani jednego posła do Zgromadzenia Narodowego. No to ja myślę sobie, jak tak, to u nas może taki system zadziałać w stosunku do SLD. SLD mając nawet 20% głosów w wyborach, może nie wprowadzić ani jednego posła do Sejmu, więc nastąpi dekomunizacja bez użycia tego słowa, ani w ogóle, ani słowa w ordynacji nie było na ten temat wpisane. I taki projekt został przedstawiony w tej nadzwyczajnej komisji, gdzie większość przygniatającą mieli posłowie solidarnościowi. SLD miało dwóch reprezentantów w tej komisji, posła Cimoszewicza i posła Millera. I oni natychmiast się zorientowali, jakie straszliwe niebezpieczeństwo nad nimi zawisło, ale po chwili odetchnęli z ulgą, bo ta większość solidarnościowa w komisji natychmiast ten projekt odrzuciła. Wiecie Państwo dlaczego? Bo nie byli pewni, czy sami by zostali wybrani w tym trybie. No to takiej gwarancji oczywiście nikt im udzielić nie mógł. No i ja się przekonałem, że o tej dekomunizacji tak się mówi, ale to nikt tego serio nie traktuje, z wyjątkiem mnie oczywiście, ale teraz ja nawet tego serio nie traktuję. Bo człowiek się pozbywa złudzeń. Więc wspominam o tym dlatego, żeby Państwu pokazać, że przy pomocy ordynacji opartej na jednomandatowych okręgach wyborczych też można różne sztuki robić. Też można różne sztuki robić, niezapisane tam w ogóle. No i rezultat też jest w postaci niepełnej reprezentatywności parlamentu. Jest oprócz modelu francuskiego, jest model angielski, który jest prostszy. Tam są też jednomandatowe okręgi, ale nie ma żadnej tam bezwzględnej większości, ani pierwszej, drugiej tury. Wygrywa ten kandydat, który uzyskał więcej głosów niż inni, więc nie ma też tam przeliczania <laughs> żadnego tego. Ale przyjrzyjmy się parlamentowi brytyjskiemu. Przecież on jest zdominowany przez dwie duże partie, a małe partie albo nie mają żadnej reprezentacji tam w ogóle ani jednego, albo jakieś symboliczne, zupełnie bez znaczenia. Więc z punktu widzenia reprezentatywności parlamentu zmiana ordynacji wyborczej na większościową opartą na jednomandatowych okręgach wyborczych wcale nie gwarantuje większej reprezentatywności. Dlatego mówię, że sporo uczestników tej dyskusji przypisywała tej zmianie skutki, które wcale z niej nie wynikają. Wcale z niej nie wynikają. Jeżeli chcemy mieć reprezentatywny Sejm, To najodpowiedniejszą metodą jest zasada proporcjonalności bez żadnych modyfikacji, bez klauzuli zaporowej, bez systemu D'Hondta. Tak jak to było w ordynacji z 1991 roku. Wtedy mieliśmy Sejm w miarę bardzo reprezentatywny. No ale to też ma swoje poważne konsekwencje, bo nic nie ma za darmo. Otóż Sejm, jeżeli Sejm jest maksymalnie reprezentatywny, to jednocześnie jest rozdrobniony. Tam wchodzi